Dzień dobry, mogę? No kurde, krótka sonda, dwa pytania, trzy, żeby nie było, bo tu widzę, że to jest odpowiednia osoba y, na odpowiednim miejscu, bo trochę rozwozisz, no nie? <laughs> Nie oszukujmy się, słuchaj, szukamy najlepszego koksu y, w Bytomiu. Czym ci się kojarzy koks w Bytomiu? Najlepszy koks w Bytomiu.
Z kopalnią Bobrek.
Kurde, blade.
Koks to pierwsze, pierwsza myśl, bo nie jestem narkotykowa z węglem.
Ale rozumiem, że nie ten, jak, jak tam zwolnionko wchodzi, tylko...
Nie, nie, tak jak mówię, nie jestem narkotykowa w ogóle.
Co wiesz na temat koksu w Bytomiu?
Koksu?
No.
Takiego węglowego.
No.
No i bardzo dobrze.
No. <laughs> Bo?
<laughs> No powiedzmy sobie szczerze, nie wiem.
Nie wiesz za dużo. Nic więcej?
Mogę ci załatwić, jak chcesz, mój ojciec tam ma wtyki, także... Ile potrzebujesz?
No nie wiem, tonę, dwie.
To zostaw adres i...
Cenę znasz? A tam, gdzie ćwiczysz, jest dużo tak zwanych koksów?
Tak jak mówię. Yy, wiesz co, nie wiem, wydaje mi się, że jest dużo miśków, ale czy koksów, to nie wiem.